Siemano, siemano, dzisiaj kolejny odcinek z Minecraft Mikotikowice Szczęść Boże. I dzisiaj chyba po raz pierwszy będę chciał oswoić konia na, na, na Mikotikowicach. Nie miałem chyba nigdy konia, choć to już nie jest taki survival, wiecie. Nie miałem konia, ale dzisiaj się to zmieni. Będę miał konika na Mikotikowicach. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. No to my lecimy po pszenicę. Subskrybujcie, zostawcie łapkę w górę, aby był następny odcinek. A my lecimy. Czemu to nie działa? Aha, dziwne. Będę teraz szukał, gdzie mogą być konie. Nawet nie mam pojęcia, gdzie mogą być. Nie wiem, gdzie poszukać. Może w tamtym kierunku pójdę? Nie wiem, naprawdę, gdzie mogą być tu konie jakiekolwiek. O, tu jest jakiś koń. O, tu jest koń, faktycznie. Odmawia. Aha, on nie chce po prostu. On już po prostu czyjś musi być. Pewnie Michacza, wiecie? Popłyniemy sobie. Tam wprost. Może będą konie. Choć wątpię. Raczej te by koni nie było. No niedźwiedzie są. Ale koni nie ma. Dziwne, widzowie, ponieważ konie zawsze tu były. Nie, choć nie pamiętam, jak Michacz oswajał konia. Tu powinny być na pewno. Pieski są. Ale ja coś czegoś innego dzisiaj szukam. Tu jest jakiś portal, oczywiście trzeba zniszczyć. No i konia nie ma. Pierwszy raz coś takiego widzę. Ponieważ konie tu powinny być. Chyba że wyginęły jakimś cudem. What? Co to jest?
Dziwne. Tak, są konie, są konie, są konie. Wiedziałem, że w tych okolicach będą. Ale czemu nie chcesz? Ty, a może... Czekajcie, wezmę sobie tutaj... Dobra, ale nie mógłbym sobie teraz tego konia na game modzie zrespić. No właśnie. Nie chcesz? Nie chcesz? Już skończył się. No co? A idź ty. Wiesz co? Naprawdę. Taki koń fajny mógł być. Już nie będzie. Znajdę sobie lepszego konia. Tamten to był jakiś dziwny. Ja sobie znajdę zaraz lepszego. Choć zawsze to były konie, to tylko takie dziwne. No, jestem trochę zdziwiony. Dawno tu mnie nie było na takiej przygodzie. No już jesteśmy w kierunku Mikotikowic, idziemy. Tu jest ten koń, no ale co, co, co się stanie, jak... O! Tak, tak, mamy to, widzowie! Mamy konia w końcu, no wiedziałem, że, że te inne będą w... A tu co się stało? Tu też jest koń ład? O, no to zlagowało mnie. Idziemy w pobliżu już Mikotikowic, zbliżamy się tak. W końcu. Dotarliśmy tu, gdzie, gdzie chcieliśmy. Ojej, oj. Dobra, tędy pędzimy, widzę, pędzimy, pędzimy. <laughs> Pędzimy, uwaga! Widzowie, jesteśmy na Mikotikowicach z nowym koniem, elo! Ale śmiga. Dobrze.
Pozdrawiam, elo. Jakąś zagrodę chyba zrobimy, chyba że nie. Chyba że tutaj wjedziemy. O, właśnie. Do piesków nie, nie do piesków tutaj. To też nie? To tutaj cię damy. Tymczasowo mówię ci. Tymczasowo. Nie martw się. Widzowie, mamy nowego konia! Patrzcie, nowy konik. Siema, siema. Elo, pozdrawiam, pozdrawiam, elo. Słodziak. Mamy nowego konia, widzowie. Jeszcze go zaraz nazwiemy. Mam na nim, tak? Hmm. Zaraz go nazwiemy. Pierwszy raz mam konia na tym survivalu, naprawdę. Kiedyś musiałem sobie radzić bez konia, w końcu będę miał konia. Choć rzadko chodzimy na jakiekolwiek wyprawy, w końcu będę miał konia. Już mam. Nie ma? Aha. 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 Dobra. Świetnie. Nie ma. To może pojeździmy trochę tym koniem, zobaczymy, jak on tutaj... Przedstawimy mu Mikotikowice. Czekajcie, bo mnie tak szyja dzisiaj boli. Po prostu źle, źle, źle się położyłem spać. I tak tą głową macham, bo mnie ta szyja boli, ale okej. Jestem dzisiaj wyprostowany przed biurkiem. Kozacki koń, naprawdę. Śmiga, śmiga. Nie spodziewałem się tego, że aż tak będzie dobry koń. Nie no, nieźle, naprawdę. Mamy widzowie konia nowego, mamy nowego przyjaciela. Tu jest wioska i tutaj będzie twój dom. Faktycznie w końcu się od czegoś przyda to zoo, żeby trzymać tu zwierzęta. Żeby trzymać tu zwierzęta. To się w końcu opłaciło. W końcu się to opłaciło. Chyba, ej, mam lepszy pomysł.
To zniszczymy. Tam zresztą już nic nie ma. O. W końcu się to opłaciło, widzowie, patrz. Można wejść, można wyjść, zamknąć te drzwi, wejść. Dobra, widzowie, mamy to, mamy to. Czekajcie, coś pykło. No. Dobra. Widzowie, więc to by było tyle z tego odcinka. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia i pa pa!